A co u ciebie?
U mnie bardzo dobrze i no do piwa mi brakuje.
A winka ci smakują?
Też smakują.
A masz jakąś ten po winka sraczkę?
Nie mam nic.
Nie ma. Nic. Zero?
Jedzenie mam, kupuję.
No, no.
No brakuje mi do piwa, no.
Fajne masz szkity, pazury. Jak Dracula.
Ale pazury to łowczyka. Wczoraj z łowczyków, nie przedwczoraj.
No, no.
No ale jak to się otwiera tego chyci trowę albo coś, nie?
Mhm.
To wiadomo, nie, że zawsze zabrudzi, nie?
Mhm.
Mydło wszystko mu mało.
A śledzione w kieszeni nosisz?
Tego.
Śledzione?
Czego?
Śledzione w kieszeni nosisz?
Nic.
Nie, nie.
Tylko ognia to, bo mi zapałki ze.
Dobra, lecę, wiesz, bo muszę łuskowce szukać z Wuhan.
A, to ognia już?
Nie mam.